Dzień dobry Państwu. Dziś gościem programu Magazyn Samorządowy jest Pani Barbara Rybaczewska, wójt gminy Wiśniew. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Pani wójt, spotykamy się, bo mamy grudzień, to jest koniec roku, świetny czas na podsumowanie. Jaki to był czas dla Pani jako włodarza, dla mieszkańców i dla pracowników gminy?
To był okres bardzo intensywny. Rzeczywiście te pół roku to taka wytężona praca. Głównie skupialiśmy się na inwestycjach, żeby dotrzymać terminu realizacji, wykorzystać środki z dotacji i uruchomić. To są głównie inwestycje dwuletnie, więc termin realizacji będzie październik 2025 z reguły. To są trzy duże drogi w Wiśniewie, ulice, zarówno nawierzchnia asfaltowa, jak i chodniki, przebudowa kanałów technologicznych, oświetlenie ulic, więc skupiliśmy się na drogach. Jeszcze w tym tygodniu chcemy ogłosić z terminem otwarcia ofert do końca grudnia największą naszą inwestycję. To już jest budowa ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż drogi krajowej 63. Bardzo kosztowna inwestycja, ale kwota dofinansowania ze środków zewnętrznych z Unii Europejskiej wynosi 14 milionów złotych. Łączna wartość taka wstępna na podstawie programu funkcjonalno-użytkowego to 18 milionów i mam nadzieję, że wykonawcy wyrobią się w tych kosztach i złożą oferty do tej kwoty. Także zachęcam wszystkich, którzy chcieliby się sprawdzić przy budowie tej inwestycji, do składania ofert.
To są spore środki, duże pieniądze. Skąd pochodzi ta pomoc zewnętrzna i o jakiej potędze środków mówimy, jeżeli chodzi o ten mijający rok?
To są głównie środki z Polskiego Ładu jeszcze z ostatniego rozdania. To są środki samorządu województwa mazowieckiego. Z zrównoważonego rozwoju otrzymaliśmy dotację 4 miliony złotych na budowę dróg. Również będziemy ogłaszać przetargi z nowym rokiem na realizację przebudowy około 14 km dróg. Również z programu Rozświetlamy Polskę jesteśmy już po podpisanej umowie na wymianę oświetlenia na energooszczędne, na lampy LED. W lutym wykonawca wejdzie na inwestycje, także z różnych źródeł środki w różnych tematach, więc no, staramy się wszystko wykorzystać, składamy nowe wnioski. Nowy wniosek złożyliśmy na budowę żłobka, pierwszego gminnego żłobka na terenie gminy Wiśniew, także będziemy pewnie w styczniu podpisywać umowę na dofinansowanie i około czerwca ruszymy z budową.
No to piękna inwestycja. Z pewnością mieszkańcy czekają, rodzice, maluszki. Taka inwestycja to jest już coś poważnego na terenie gminy.
Ale też to czyste powietrze, oszczędność. Myślę, że gdyby nie te środki zewnętrzne, to z pewnością tyle by się nie udało zrealizować.
Myślę, że na pewno, nawet jeśli chodzi o oświetlenie, to nie wykorzystaliśmy pełnej kwoty. Oferty były dużo niższe, także z żalem oddamy jeszcze kwotę dofinansowania. No niemniej jednak zostanie nam ta wymiana około 550 sztuk lamp na energooszczędne, to jest 100% tego, co w tej chwili świeci. Także jesteśmy z tego zadowoleni. No i pomimo tego zwrotu no, doczekamy się tych oszczędności i tej działalności proekologicznej.
No to jest super sprawa, jeżeli chodzi właśnie o ten budżet na nowy 2025 rok. Już jest znany, tych środków będzie więcej.
Tak, budżet na 2025 rok będziemy podejmowali uchwałę 18 grudnia. Wstępnie ten budżet nas cieszy, bo jeśli chodzi o wydatki, 31 milionów to są wydatki bieżące, a 30 milionów wydatki inwestycyjne. Także to jest naprawdę prawie 50%. To jest dużo po prostu, jeśli chodzi o realizację inwestycji jak na budżet gminy Wiśniew i to nas cieszy. No, nową też inwestycją od stycznia będzie uruchomienie dwóch punktów dziennego opiekuna dla dzieci, to jest w Radomyśli i w Śmiarach. Opieką zostanie objętych 5 dzieci w każdej z placówek, ale to jest ten pierwszy krok przed utworzeniem gminnego żłobka, żeby wesprzeć młode rodziny i zachęcić do pozostania w naszej gminie, żeby mogły te rodziny również realizować się na terenie gminy, nie opuszczając gminy i nie przenosząc się do miasta.
Ja w jakich godzinach będzie ta opieka możliwa? Bo to od 8 do godziny 16, czy to będzie jakoś wydłużone, czy skrócone?
No, chcemy w tych godzinach, tak jak pracuję obecnie przedszkole, czyli od godziny 7:30 do 16:30, także zobaczymy, jakie będzie zapotrzebowanie rodziców, kto zostanie właśnie przyjęty, bo wchodzimy to po raz pierwszy na terenie gminy wiejskiej.
A, w ten sposób. Mhm.
To jest rzadko spotykane, bo gmina Wiśniew była taką białą plamą na tle województwa mazowieckiego, gdzie nie funkcjonowała żadna opieka, jeśli chodzi o dzieci do trzeciego roku życia, w żadnej formie. I tutaj jakby wojewoda mazowiecki uruchomił taki program dla takich gmin i skorzystaliśmy. Zaraz w pierwszych dniach urzędowania złożyłyśmy właśnie wniosek na te dwa punkty dziennej opieki. No a kolejnym etapem było złożenie wniosku o budowę żłobka. Także no, uczymy się sami też, zobaczymy, jakim będzie zainteresowaniem to się cieszyło wśród rodziców. Jeżeli będzie potrzeba, no to myślę, że ten żłobek gminny przyjmie więcej dzieci.
To na pewno. A jeżeli chodzi o gminę Wiśniew, zapytam jeszcze o to, czy mieszkańców przybywa. Ta gmina cieszy się zainteresowaniem? Nowe rodziny przybywają na teren tej gminy?
No niestety, jak na razie to statystyki mówią, że więcej osób ubywa niż przybywa.
Jednak.
Tak, mniej jest urodzeń, więcej zgonów.
To na pewno.
No niemniej jednak został zmieniony plan zagospodarowania przestrzennego. Firma Dino chce zainwestować na terenie samego Wiśniewa w budowę magazynów, więc powstaną nowe miejsca pracy. No i takim drugim też pozytywną rzeczą, którą zaobserwowałam w ostatnim czasie, to jest to, że przybywa osób budujących się, czyli wydajemy więcej warunków zabudowy i ludzie chętnie dzielą swoje grunty na działki i sprzedają, więc przewiduję, że w perspektywie powiedzmy najbliższych 5 lat tych mieszkańców powinno zacząć przybywać, bo będą do tego właśnie warunki. Raz, że ten Wiśniew otworzył się na sprzedaż nieruchomości i na dzielenie działek, a po drugie właśnie wydajemy te warunki zabudowy do tego stopnia, że jeden etat już nie wystarcza, żeby obsłużyć te warunki zabudowy, więc zwiększyłam tam zatrudnienie. No, przystąpimy do planu ogólnego, więc myślę, że to też da jakieś możliwości rozwojowe dla gminy. Uruchomiona została linia MPK. Po dwudziestu kilku latach powrócił autobus MPK do gminy Wiśniew, jest to numer 29. Też cieszy się zainteresowaniem, więc myślę, że to no, będą takie atuty, że ci mieszkańcy, głównie młode rodziny, na tym nam zależy, żeby osiedlali się i chętnie zostawali w rodzinnym miejscu.
No ale tak teraz to jest taki mamy czas, że mieszkańcy chętnie wracają albo zamieszkują wsie, albo takie miejscowości podmiejskie.
Tak.
A tutaj komunikacja świetna, żłobek w planach, drogi coraz lepsze, gmina Wiśniew pięknieje. Wydaje mi się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Pani wójta, jak wygląda ta współpraca z radnymi? No bo to już pół roku, ponad pół roku pani pracy.
Myślę, że ja jestem osobiście zadowolona ze współpracy z Radą Gminy. Jest merytorycznie, nie ma większych jakby problemów, chociaż no, każdy ma swoje zdanie i te zdanie na komisjach głównie to jest taka ożywiona dyskusja i jakby wypracowywanie tych wspólnych kierunków, ale tak jak na razie to widzę, że jest ta satysfakcja z tego, że od maja, jak objęłam funkcję, złożyłam kilka nowych wniosków i z dobrym efektem, więc widzą chyba też moją tą skuteczność i tą determinację. Czasami uśmiecham się, bo chyba z tego programu wyborczego, który miałam, to już 50% zrealizowałam, więc jak na pierwsze pół roku to szybko.
To szybko.
Niektórzy mówią, żebym zwolniła, bo to tak jak na razie dobrze idzie, ale wie Pani, no wszystko kwestia pieniędzy, tak?
No oczywiście.
Jeżeli ta duża inwestycja nas zblokuje, no to być może będzie taki rok tej stagnacji albo tego oczekiwania, żeby poprawiła się ta sytuacja finansowa gminy. Dług jest duży. Podjęliśmy uchwałę, był zaplanowany kredyt w dużo większej kwocie niż obecnie.
To w trakcie roku udało mi się zniwelować i zejść do 6 milionów, ale realnie chyba jeszcze weźmiemy mniej, także robię wszystko, podejmuję takie kroki, no żeby dobrze żyć, inwestować, no ale mimo wszystko jeszcze zostawić sobie jakąś granicę takiego bufora finansowego, żeby nie zablokować innych być może takich spontanicznych inwestycji, bo my musimy też być otwarci na to, co rząd proponuje albo co Sejmik Województwa Mazowieckiego, czy chociażby wojewoda, bo jak się pojawią nowe nabory, no to też chcemy mieć to okienko, żeby można było gdzieś aplikować. Właśnie wczoraj złożyliśmy też wniosek o dofinansowanie z RPO budowy kanalizacji wzdłuż drogi krajowej 63 do miejscowości Borki Kosiorki i Mościbrody. I to też wartość dofinansowania jest 100% wartości netto, nie więcej niż 5 milionów. No i znaleźliśmy taką inwestycję. W punktacji powinniśmy być bardzo wysoko, a czy wystarczy z tej alokacji dla nas środków i ile spłynie wniosków, tego nie wiemy. Ale na każdą ewentualność jeszcze nie zaniedbaliśmy żadnego naboru. Na wszystko jesteśmy przygotowani, nawet robimy więcej, bo też od lat nie było projektów miękkich realizowanych na przykład w zakresie oświaty. W tym roku złożyliśmy taki projekt miękki na zajęcia pozalekcyjne dla uczniów we wszystkich placówkach oświatowych, także z nowości jest dużo, z tego co zastałam też nie straciliśmy żadnej szansy, ogłoszone zostało wszystko i realizacja trwa.
Na rozwój. No właśnie, jak z tą aktywizacją, no bo coś dla dzieci, coś dla młodzieży, jarmarki, jakieś różnego rodzaju wydarzenia, one są realizowane na terenie gminy Wiśniew i czy mieszkańcy uczestniczą i się włączają w różne tego typu wydarzenia?
Jak do tej pory z tego kalendarza imprez, który zastałam, zostało zrealizowane wszystko, z niczego też nie zrezygnowaliśmy. Niemniej jednak na przyszły rok, jak już kreślimy nowe rzeczy, to niektóre zechcemy połączyć ze względu na takie oszczędności czysto finansowe. W najbliższą niedzielę jest jarmark bożonarodzeniowy w Goku, także zapraszamy wszystkich mieszkańców. No i staramy się aktywizować zarówno młodzież poprzez sport. Bardzo prężnie działa klub sportowy Amazonka. Wspieramy go jako samorząd gminy poprzez dotacje dla organizacji pozarządowych. W tym roku jest dużo chętnych, jeśli chodzi o dzieci, na sekcje, na treningi, więc wszystkie dzieci zostały przyjęte. Taką miałam prośbę, że Ewentualnie tego wsparcia dam więcej, żeby po prostu no, nikogo nie zrażać, żeby zarażać tym bakcylem od początku, no i żeby to po prostu dobrze funkcjonowało, bo obiekt duży, kosztowny, no i musi jakby zapracować na siebie, także po to stoi, żeby no, tętniło na nim życie, ale żeby nie był zamknięty.
Bo sport to zdrowie, wiadomo. Mhm. A koła gospodyń wiejskich rozwijają się, działają? Gdzieś tam mają możliwość, żeby pokazać, co potrafią. Ja wiem, że te potrawy mają znakomite. No i nie tylko potrawy, bo te różnego rodzaju talenty również.
Powiem tak, jeśli chodzi o koła gospodyń, to te, które prężnie działały i były, to jak najbardziej radzą sobie doskonale i korzystają ze wszystkich źródeł dofinansowania i biorą czynny udział w naszych czy uroczystościach, czy imprezach. Jeśli chodzi o nowe, to niekoniecznie przybyło, ale mam już zapotrzebowanie od trzech miejscowości, żeby takie koła utworzyć. Powiem, że taką miłą niespodzianką jest to, że po wyborach sołtysów ponad 50% sołtysów zmieniła się i te osoby są młode do 30 roku życia. Więc myślę, że to właśnie świadczy o tym, że ci młodzi chcą w tym środowisku coś zrobić, żeby rzeczywiście im się lepiej żyło, czyli będą robiły to dla siebie i dla swoich rodzin i na pewno aktywnie będą się włączały we wszelkie działania. Ja oczywiście wspieram, jestem umówiona z tymi nowymi na takie spotkania organizacyjne, będę służyła pomocą, jak zorganizować, jak założyć, jak poprowadzić księgowość, z czego się rozliczać, gdzie aplikować. Także będziemy z pracownikami na stanowiskach otwarci na wsparcie.
Ochotnicze straże pożarne? Bo wiem, że też sporo takich różnego rodzaju środków można było pozyskać czy na zakup wozu, czy na sprzęt.
Ochotnicza Straż Pożarna w Wiśniewie oczekuje na realizację zakupu samochodu. To się ziści w kwietniu tego roku. To było z dofinansowania właśnie, tak jak wszystkie samorządy otrzymywały, tak i gmina Wiśniew dla jednostki w Wiśniewie. Kolejni też mają marzenia o tych samochodach, bo ten sprzęt już jest wysłużony. Głównie w KSRG są dwie jednostki, ale kilka jest takich czynnych. Jest chyba dwie, które nie mają wozów strażackich, ale organizują się w taki sposób, jak mogą i służą tą pomocą wtedy, kiedy mogą, albo wspierają te inne jednostki. Już jesteśmy po złożeniu wniosków do samorządu województwa mazowieckiego na doposażenie straży, więc też te wnioski poszły. Poszły też już wnioski na Mazowsze dla sołectw w tym programie i Mazowsze dla Centrów Integracji Społecznej. Także no, w każdej dziedzinie staramy się wszystkich wspierać.
No i to jest piękne, że właśnie udaje się te środki pozyskiwać, ale też, że jest ta chęć, żeby te wnioski wypełniać i składać w terminie i odpowiednio wypełnione. Pani wójt, to jest koniec roku, widzę, że sporo się zadziało, zrealizowała Pani swój plan, a może chciałaby Pani na koniec roku właśnie podziękować pracownikom, mieszkańcom, no bo to jest taki miły, świąteczny okres i warto czasami tak coś przemówić i życzyć z okazji nadchodzących świąt.
Jak najbardziej, pani redaktor. No mój sukces nie miałby miejsca, gdyby nie praca wielu ludzi.
Dokładnie.
Oczywiście sama nie pracuję, na pewno jestem tym motorem i kołem takim napędowym, bo taki mam charakter, że też wyznaczam cele i sukcesywnie do nich dążę, ale to jest praca no, przede wszystkim moich współpracowników, pracowników urzędu. No, dobra współpraca z radą, z sołtysami, bo też słucham oddolnych tych propozycji. Nie staram się sprzeciwiać. Czasami nawet jak jest coś bardzo kosztowne, a wiem, że to można odłożyć w czasie, to używam takich argumentów, że trzeba zaczekać, będą nabory, że szybko to wydamy własne, jak zaczekamy rok, to będzie z dofinansowania albo połączymy siły. Więc no, z tego miejsca chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom, radnym, sołtysom za dobrą współpracę, za wsparcie, za dobre słowo. No i mojej rodzinie, która we mnie wierzyła i do tej pory mi kibicuje.
Ja bardzo dziękuję za to, że znalazła Pani czas i życzę, żeby ten kolejny rok był jeszcze lepszy od tego, chociaż ten był sukcesem dla Pani 2024. Życzę, żeby 2025 jeszcze więcej inwestycji, żeby się wszystko udało, żeby się znalazły te środki i ta pula wolna. Państwu przypomnę, że moim gościem, gościnią była Pani Barbara Rybaczewska, wójt gminy Wiśniew. Bardzo dziękuję za to spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, dziękuję Pani redaktor.
Do widzenia.
Do widzenia.